Różne kawały. O twojej starej, Jasiu. No i na telefon. No to o twojej starej. Abracadabra, czary mary, twoja stara to twój stary. Abracadabra, hokus pokus, twoja stara to Ford Focus. Zamknij się! No zamknij się, bo zaraz ci kupsiura ci uderę. Wypierdzielaj mi stąd. No, będziemy to hałasował. Abracadabra, tinky winky, zara ci wyjebie z dynki. <laughs> Twoja stara czochra zębami po asfalcie. Twoja stara jest taka gruba, że jak wchodzi na wagę, to widzi swój numer telefonu. Był Rus, Polak i Niemiec. Założyli się, kto zrzuci pralkę i nie rozwali się. Znaczy z góry. Rus rzuca pralkę, rozwaliła się. Niemiec rzuca pralkę, rozwaliła się. Polak zrzuca pralkę, nie rozwaliła się. Tam się pytają, jak ty to zrobiłeś? Dłuższe życie każdej pralki to Calgon. Był Rus, Polak i Niemiec. No i jechali, znaczy lecieli samolotem. Samolot miał obciążenie, czyli był za ciężki. Rus wyrzuca młotek, Niemiec wiadro z gwoździami, a Polak granata. No a doszli tam już na ląd, wysiedli, idą dróżką i widzą dziewczynkę, która płacze. I się pytają, dziewczynko, czemu płaczesz? Bo jak szłam z mamusią na spacerek, to zabił ją młotek. Idą sobie dalej, widzą chłopczyka, który płacze. Się pytają, czemu płaczesz? Bo jak szłem z tatusiem na spacerek, to zabiło go wiadro z gwoździami. Idą dalej, widzą chłopczyka, który się śmieje i się pytają, czemu się śmiejesz? Bo jak dziadek piernął, to się stodoła rozwaliła. Hi, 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 hi. No to teraz na telefon. Kawał. Dzwonisz do kogoś i mówisz dzień dobry. On ci odpowiada dzień dobry. Się pytasz, czy chodził pani lodówka? Tak. A można ją do telefonu? No to dzwonisz do kogoś na telefon i mówisz dzień dobry. On ci odpowiada dzień dobry. Czy zamawiał pan albo pani 2 tony węgla? Czy zamawiał pan lub pani 2 tony węgla? Oni mówią nie. No, ale z tego numeru ktoś z państwa dzwonił i miałem przyjechać nie pod adres, adresu nie znam, bo nie widzę adresu, ale nie pod adres, mamy firmę, nie trzeba podawać adres, tylko tak w policji telefon.
Znajdują, no bo ja no nie miałem taką, no i wiecie, wtedy się możesz z nim kłócić. Agata jak zawsze. No bo ja miałem kiedyś taką sytuację, to dzwonię, no nie, a jaki mam adres? No i wtedy mnie koleś wdupił. I dlatego trzeba mówić, że nie znam adresu, że przez mamy w firmie takie coś na telefon i wyszukuję tam numer. Ale adresu nie wyszukuję, tylko taki, wiesz, GPS, cyk. I podjeżdżasz. No bo ja miałem taką sytuację. No to na dzisiaj chyba będzie tych kawałów koniec. Może mi się jakiś przypomni. Może mi się jakiś przypomni. Chwila, chwila. Coś mi świta. Był Rus, Polak i Niemiec. No i diabeł im kazał, że za rok mają wbudować centrum handlowe i że tam będzie wszystko. Idzie do Niemca, znaczy do Rusa. No i Rus miał centrum handlowe. No i się pyta, poproszę jakąś bieliznę dla żony. No i Rus go zaprowadza do działu z bielizną. No i wybrał jakieś tam. Później nie, później poproszę jakiś czołg dla syna. Idą do regału, gdzie mają czołgi. Tylko wiesz, oryginalnego, nie tylko zabawkę. No i tam jakieś sobie wybierają. Idą do Niemca. Powtórzę, znaczy jeszcze w Rusie zapomniałem. Kawał tak będzie, bo długi. A poproszę nic. No i Rus mówi, że nie ma niczego. No to idzie do piekła. Idzie do Niemca razem z Ruskiem. No i jest ta sama sytuacja. Się pyta, poproszę nic. No mówi, że nie ma niczego. No to idzie z diabłem. Wchodzą do Polaka i ta sama się sytuacja powtórzyła. Poproszę nic. Rus zaprowadził go do szopy. Znaczy, no do szopy w sumie to jest. No i zgasił światło. Się pyta, co tu jest? Diabeł odpowiada, nic. No to bierz 2 kilo i spieprzaj. <laughs> Dobra. To wystarczy? Na równo 6 minut chyba to będzie. Tyle, no w tym odcinku może więcej dam, ale nie pamiętam tych kawałów. Kompletnie nie pamiętam. Ostatnio sobie przypomniałem z kolegą. Ale wszystkie wychodzą z głowy. Dobra, cześć. Pa, nara. Żegnam, do usłyszenia. Cześć, pa, nara, żegnam, do usłyszenia, nara. Pa. Pa. You can see me. Cześć.